Dzisiaj będziemy poszukiwać przy obwodnicy Starego Sącza, która właśnie się buduje. Tędy szedł trakt kupiecki, więc no może być ciekawie, ale to wyjdzie w praniu. Drugi sygnał 17 i chyba mamy sreberko. Ale co to jest? To ja nie mam zielonego pojęcia. No i tak to ja się lubię bawić. A nie, chyba jednak nie sreberko.
Mam podział na sektory, nie? Tam jest kartka, tak mniej więcej.
No.
Ty jesteś tam, mniej więcej jesteś na jakimś piątym, szóstym sektorze.
Tu jest jakaś twarz.
Tutaj, tak?
No, tylko szóstym.
Tu jest jakaś twarz.
I żeby zapamiętać, tam są woreczki, numerek, myk.
To daj właśnie jakiś woreczek.
Widzisz? Tu jest mordka jakaś się.
No jest, ale właśnie za cienkie na brąz.
Prawej.
Za cienkie jest na brąz.
No bo tutaj właśnie złoto mi tam wyszło na początku też. Koło tej kapliczki.
Masz.
Wczoraj.
To co, zbierać do woreczka, czy...
Do woreczka, jakbyś szedł gdzieś dalej od tego sektoru, to jest mniej więcej sektor od ulicy będzie jakieś ile metrów?
No.
Jakieś 60, nie?
No.
To będzie siódmy sektor, nie?
Dobra.
To później wrócimy do auta, do woreczka 7.
To daj, to ja se wezmę ten, a potem ci dam. No, dobra, rozumiem.
Jakieś dziwne cudo jaja.
A tutaj kolega znalazł coś takiego. Ewidentny brąz. Na pewno część czegoś większego. Tylko co? To już się będzie archeolog zastanawiał. No i tutaj kolega znalazł piękny pierścień. Zastanawiamy się, czy to jest jakiś metal szlachetny, czy nie bardzo. No ale no, pierwszy sygnał, taka, tak, i taka znajdka.
Świeci się ładnie.
Gratulacje, gratulacje. <laughs> Równiutki sygnał. I znowu jakaś mała monetka. Cieniutka, cieniusieńka. Co to może być? Nie mam zielonego pojęcia. Sygnał 17. Nie, no takie cienizny to raczej coś w srebro, chociaż to tak jakoś słaba tego srebra by musiała być. Okej. Piękne znajdki. Super, super. Tym razem jakaś taka klamerka. Nie wiem, czy to stare, czy nie stare. Na pewno jakiś brąz, miedź, mosiądz. Miedziane coś. Nie wiem, co to jest, szczerze. Tym razem praktycznie na wierzchu kawałek pocisku wystrzelonego. Jeszcze widać jeszcze widać pierścień wiodący zerwany. No, takie coś. No i tutaj jakaś klamerka stara z brązu zapinana, ale który okres, jak co, no trudno powiedzieć. No zdobiona jest. Ładna, bardzo ładna.
Podoba mi się. Ciekawe z kiedy. No tak, jakaś ozdóbka. Ale z czego? Pewnie jakaś do ubrania czy coś takiego. Tutaj mocowanie widzę. Nie wiem, jakaś taka nakładana. No ciekawe, bardzo ciekawe. Powiem szczerze. Nie no. Takie znajdki to rzadko się zdarzają. To w sumie kilka sygnałów i co drugi sygnał ciekawa rzecz. Piękna sprawa. No i zobaczymy, tutaj kolega znalazł. Jakaś monetka. Tutaj podpowiadają, że boratynka.
To może jakieś uszko do garczka, czy do czegoś.
Uszko może być, bo to jest... Ołów to nie jest, to będzie jakiś brąz albo coś. Co tam jeszcze masz? A, no piękne. O, to jest ładne, ładne, śliczne. No ciekawe co to. Coś od czegoś, ale...
To podejrzewam, że to nie wiem, z łóżkiem jakimś jest.
No, ale to jest ołów.
Nie wiem.
To jest ołów, więc nie wiem, co tam. To może być ten.
To kolega znalazł taką klamerkę.
No jakiś ten i...
Zapinka jakaś do czegoś.
No, ładną muszelkę.
I tu właśnie nie wiem, czy to jest jakaś postać, czy to jakieś zwierzątko, czy to jest po prostu jakaś kawałek czegoś.
Wiesz co, ja myślę, że to jest zlewek taki, wiesz, ołowiu, wiesz?
Aha.
No.
Aha, to do wyrzucenia będzie. Ale to niech sobie prezes zobaczy.
Znaczy, wiesz co, to też jest ten, nie chcę dać mu ten, to...
Nie?
No i tu mam zagwózdkę. Co to może być? Może komuś coś przyjdzie do głowy. Tu jest jakiś wzór konia. Nie mam pojęcia. No ciekawe to jest, naprawdę ciekawe. Czy to tutaj pod ten chłopaki się zastanawiam, czy gdzieś nie do szatkowania czegoś, kapusty czy czegoś. No ciekawe, ciekawa, ciekawa rzecz, powiem szczerze. Co to jest? Nie mam zielonego pojęcia. Może komuś coś przyjdzie do głowy. Motyw konia. Nie wiem. Znaczy motyw konia to na pewno jest, ale reszta to nie mam pojęcia. No i tutaj piękna zapineczka. Taka jakby mankietówka. Tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż ten tył taki dziwny. A to co to masz?
Plomba.
Plomba. Scholer.
Tam się Zimmer, no.
Zimmer. Niemiecka jakaś, no.
Coś po niemiecku.
Zimmer, no. Jakaś niemiecka plomba. No fajne, fajne, zarąbiste. O, sorry.
I brązu trochę zostanie.
No, takie kawałki to dosyć dużo tego jest. No. A tutaj Łukasz znalazł takie cudeńko.
Piękny, nie? Amerykański.
Amerykański, najprawdopodobniej Undra.
Piękny.
Piękny, śliczny.
Szkoda, że nie ma łóżka, ale stan, rewelacja.
Co ja nie wiem, czy on ma, tylko jest zagięte jest łóżko.
Albo może być, tylko zagięte.
No.
No, ale tu już niech sobie oni czyszczą.
Stan piękny. Piękna sprawa. Super. No i co my tutaj mamy? Jakaś plomba. Ale taka zjechana, że myślę, że nie uda się dojść, co to było kiedyś. Czy jakieś tam się literki przybijają, czy coś takiego, ale... No bo może nie plomba, tylko jakiś taki wytłoczek ołowiany. No i tutaj sygnał jak na boratynkę. A mamy coś takiego. Coś od czegoś, ale co to jest, powiem szczerze, nie mam zielonego pojęcia. Nie mam pojęcia. No i moneteczka jest. Tyle osób już tutaj przyszło, a cały czas coś wychodzi. Kwestia troszkę inaczej machnąć niż pozostali i coś mi to międzywojniem zalatuje. Tak. 2 grosze międzywojenne. Okej, lecimy dalej. Bartek, ten pierścień to z czego on jest zrobiony według ciebie?
Kurde, on jest z mosiądzu, jakiś ten mosiądz, brązik, nie?
Mosiądzu, ale żeby no, ale żeby się aż tak świecił?
No dlaczego? No jak jest dobrze.
To jest z krzyżem chyba, nie?
Co?
Ta góra.
A, bo mi się nie złapał.
A cześć, cześć, cześć.
Że taka ruda?
Znaczy nie, tak kształtowanie tego, nie? Tak jak na krzyżu było, nie?
Zacisk kurwa aluminiowy do drutów.
Myślisz?
Nie widzisz? Do tych ze słupa. Zacisk aluminiowy, ten na dwie śrubki do drutów.
Nie, no tak, aluminiowy na pewno tak nie się dzieje, to ci gwarantuję.
Znaczy, ale z tych zacisków. Ale nie. To jest z tych zacisków na ten, co masz.
No są też takie zaciski, ale...
No.
Ale tu masz dziury takie.
No, na śruby dwie.
No ale to co?
No różne były, takie, takie.
W sumie może być wszystko, nie?
No i sygnał 24, 25, głęboko. I ta ziemia uraczyła mnie perelkiem. 78 rok, 20 groszy. A myślałem, że coś lepszego będzie. W tym kopnięciu wyleciała gdzieś tu krągłość. Jakaś maleńka krągłość. I mamy monetkę. Wydaje mi się, że to będzie boratynka, ale zaraz sprawdzimy. Nie wiem, czy to boratynka jest.
No i tuż przy starej kapliczce jakiś taki kawałek brązu. Wydaje się, jakby to było coś od czegoś. Ale co i od czego? No to ja nie mam zielonego pojęcia, powiem szczerze. Może to po prostu wytopek najzwyklejszy. Nie mam pojęcia. Chociaż jakiś taki kształt i formę ma. Nie wiem. Nie wiem. To już się będzie archeolog głowiło. No i z 30 centymetrów, może nawet więcej, plomba. Z tej strony gładka, z tej 50. No i coś mamy chyba ładnego. Nie wiem, co to jest, ale ładna zielona patynka. Mam nadzieję, tak myślałem, że to jest obrączka. To jakaś starsza obrączka. Chyba damska. No, podoba mi się. Z brązu. No i takie coś. Obrączka z brązu. No pewnie dosyć stara, ale ile jak. Nie widzę żadnych oznaczeń, nic, czysta. Po prostu obrączka. Okej, lecimy dalej. Wyszło coś zielonego. Nie chciałem tego wcześniej dotykać. Ciekawe. Jakieś oczko. Nie wiem, co to jest. Jakaś taka krągłość. Na pewno to jest część czegoś większego. Ale jakieś ładne zdobienie, więc no, to co będzie coś fajnego. Tylko niestety mój rozumek jest za mały na to, żeby <laughs> ogarnąć, co to jest. No. Tutaj na pewno archeolog będzie się w stanie wypowiedzieć. No i kolejny unboxing. Ranty mówią o tym, że to będzie pewnie PRL. Ale nadzieja umiera ostatnia. Aluminiaczek z PRL-u. Yeah, 1 zł. Nie, 50 groszy. Made in PRL. Z roku 78 chyba. Albo 6.
No i kończymy wypad z wiecznego Starego Sącza, z budowy obwodnicy. Powychodziło to, co powychodziło. Chłopaki pokopali. Fajnie, fajnie, bo dużo ciekawych rzeczy. Jeszcze nam mają hałdy rozrównać i wtedy pewnie jeszcze sporo ciekawych rzeczy wyjdzie. Chyba fantem dnia jest ten pierścień. Nie jest on złoty, ale no piękny jest, piękny. Pierwsze skojarzenie pierścień Kingi, no ale oczywiście to nie jest to. Choć powiem szczerze, że mimo że nie jest to coś bardzo wartościowego, to naprawdę cieszy i to chłopak, który to znalazł, to był jego pierwszy sygnał, coś takiego. Masakra, masakra. Okej. Dziękujemy za oglądanie i do następnego.